Muszę porozmawiać z antykwariuszem. Później pooglądam.
Właśnie robiłem remanent. To coś pilnego?
Przy okazji muszę koniecznie spytać o to antykwariusza.
Tak, Fräulein? Szukała pani czegoś?
Dzień dobry, to znaczy guten Tag. Herr Miller?
Guten Tag, Fräulein. Właśnie robiłem remanent.
O, nie chciałam przeszkadzać, ale jeśli można, mam tu pewien obraz.
Obraz?
Tak, kogoś, kogo szukam. Dziewczyny, która wyglądała jak ja.
Jestem trochę zajęty. Ale dobrze. Proszę.
Widzi pan? Tu jest nazwa pańskiego sklepu.
Tak, etykieta faktycznie pochodzi stąd. Jest bardzo stara.
To moja jedyna wskazówka na temat tej dziewczyny.
Ach tak.
Myślę, że właściciel tego obrazu był klientem antykwariatu. Zanim brązowy cień ukradł malunek podczas II wojny światowej.
To bardzo możliwe. Sprzedawano tu wtedy materiały dla artystów. Ale jak widać, już nie sprzedajemy takich artykułów. Mogę rzucić okiem?
Proszę bardzo. Podobno wyglądam jak dziewczyna z obrazu. To bez wątpienia lekka przesada. Ale może jakimś trafem wie pan, kim ona jest?
To wcale nie przesada, Fräulein. Rzeczywiście wygląda jak pani. Ale niestety nigdy jej nie widziałem.
Wie pan coś na temat tego autora?
No cóż, wygląda mi to na nurt naturalistyczny. Ma to sens, patrząc na datę. Podpis jest ledwie widoczny. Jeśli dobrze widzę... Nie, nie, nic mi to nie mówi. Przykro mi.
Skąd tuba wzięła się w sklepie?
Sądząc po tej dacie, obraz powstał jeszcze za życia mojego dziadka. A wtedy sprzedawano tu towary plastyczne. A tuba tego rodzaju służyła do ochrony obrazów, przenoszenia dokumentów, manuskryptów, a nawet zapisów nut. Poza tym niewiele mogę powiedzieć.
Szkoda. Liczyłam na pana.
Ale wiem, gdzie to namalowano. Zawsze coś.
O.
Tak, na pewno. To schronisko Silberspiegel. W tle widać góry i cyrk lodowcowy. Schronisko leży nad Vaghen przy szwajcarskiej granicy.
Aha.
Można tam dotrzeć tramwajem na południowy wschód z wysiadką na samym końcu.
Dziękuję. Bardzo mi pan pomógł.
Ostrzegam, od przystanku czeka panią długi spacer.
O, dam radę.
Coś jeszcze, Fräulein?
Właściwie tak. Zauważyłam na wystawie pewien przedmiot. Dziwną, metalową kulę, do której może pasować moje mechaniczne serce.
Tak, to autentyczny Vorarlberg.
Mogę spróbować?
Tak, naturalnie. Już przynoszę. Proszę.
Dziękuję. Coś blokuje mechanizm. Pod tymi łuskami coś chyba jest. Logo Hansa.
Klucz Voralberga.
Przepraszam, ale powinienem wracać do pracy. Niezwykłe.
Oskar? Oskar, słyszysz mnie?
Witaj, Kate Walker.
Oskar, tak się cieszę, że wróciłeś do żywych.
Ciebie też miło widzieć, Kate Walker. Ale mam pewien problem z systemem zarządzania. Wygląda na to, że to ciało mnie nie akceptuje i...
Oskar, wszystko w porządku? Oskar? Oskar, wracaj!
Ojej, ja nie kontroluję się. Pomocy, proszę, Kate Walker, pomóż mi.
Oskar, dokąd idziesz?
Nic nie poradzę, Kate Walker. Zabiera mnie gdzieś.
Oskar! Stój! Wracaj!
Nie mam kontroli, Kate Walker. Pomocy!
Ej, co do...
Kate Walker! Pomocy!
Oskar, stój!
To jakiś diablik!
Oskar, mów do mnie, Oskar! Oskar! Oskar, jesteś tam? Widział pan automat? Takie zwierzątko.
No pewnie. Ten mały łobuz wskoczył do tego kufra.
A ma pan może klucz?
Na stoisku mam ich pod dostatkiem. Proszę sobie poszukać, a potem wynosić się stąd razem z tym zwierzątkiem.
Trzymaj się, Oskar! Nie ruszaj się, dobrze?
To nie będzie problem, zważając na sytuację, Kate Walker. Ale pośpiesz się. To ciało walczy ze mną, żeby zachować kontrolę.
Mógłby otworzyć ten kufer. Mógłby pasować do kufra. Chyba. To może być ten. Albo nie. Na pewno jest jakiś sposób, żeby ustalić, który klucz jest właściwy. Klucz jak każdy inny.
Ostrzegam, zapłaci pani za szkody spowodowane przez to zwierzę.
To ten klucz. A, tu jest... Oskar! Nie, stój! Oskar, nie ruszaj się! A, tu jesteś!
Przepraszam, Kate Walker. Wygląda na to, że nie mogę zwalczyć instynktów tego ciała. Nie chcą się ugiąć.
Trzymaj się, Oskar. Znajdę coś, żeby go wykurzyć. Znaczy ciebie, <laughs> ale nieważne. Wiesz, o co chodzi.
Pośpiesz się, Kate Walker! Ten prymitywny twór mnie nie słucha! Pośpiesz się, Kate Walker!
Nie, nie mogę. Ej, chwileczkę.
Kate Walker, co ty?
Wybacz, Oskar, zabrakło mi pomysłów. Musisz walczyć, Oskar!
Pomocy!
Walcz, Oskar!
Ale nie mogę!
Dasz radę, Oskar! Wiem o tym! Ślepy zaułek. Teraz go mam. Oskar, co ty robisz?
Nie kontroluję diabelskich instynktów tej bestii. Pomóż mi, Kate Walker.
Okej, spokojnie. No chodź, powolutku. Już dobrze. No chodź, kto jest grzeczny? Chodź do mnie, mój malutki. No chodź. Chcesz przysmaczek? Chodź do mnie, to coś ci dam. No chodź tu. Oskar! Oskar, nie! Oskar! Oskar, nie! Wracaj! Potrzebuję cię!
Co to była za bestia? Trzeba to trzymać na smyczy. Co to była za bestia?
Nie, błagam, tylko nie Oskar. Ech, niech to. Dlaczego tracę wszystkich, których kocham?
I jak, nie znalazł się?
Nie, przepraszam, zgubiłam kulę Voralberga.
A, nie szkodzi. I tak nikt jej nie chciał. Zabierała tylko miejsce. Automaty nie fascynują już ludzi tak jak kiedyś. Pewnie tylko pani zauważy, że kula zniknęła.
To naprawdę wielka strata. Nieopisana. Ale dziękuję za pomoc.
Nie ma za co. Miłego dnia, Fräulein.
Dziękuję, Herr Miller. Ruszam do schroniska, o którym pan mówił. Do widzenia. Dalej, Kate. Herr Miller udzielił ci wszystkich potrzebnych informacji. A Oskar pewnie jest już daleko stąd. Lepiej idź już na ten tramwaj.
Co to było, do licha? Trzeba to gdzieś zamknąć.
Co do diabła robi tu moja miotła?
Ta bestia gdzieś uciekła, tak? No i bardzo dobrze.
Ojej, co za dzień! Wszystko w porządku, Fräulein?